Mowa ciała fascynuje ludzi od wieków. Zawsze pragnęliśmy zrozumieć, co kryje się za konkretnymi słowami, dowiedzieć się, co tak naprawdę oznacza dane spojrzenie, rumieniec czy gest. Ludzie, jak się zdaje, od zawsze czuli instynktownie, że komunikacja niewerbalna jest równie istotna, co słowa. Ileż to razy słyszeliśmy o młodości, wyprostuj się, ponieważ rodzice zdawali sobie sprawę, że dzięki temu wydamy się bardziej inteligentnie, atrakcyjnie czy przekonujący. Współczesne badania potwierdzają, że jeśli zmienimy sposób, w jaki prezentujemy się światu, przyjaciołom, współpracownikom, partnerowi, zwiększymy swoje szanse na sukces. Aby wiedzieć, na co zwracać uwagę, musimy poznać słownik mowy ciała. Oto jego najważniejsze elementy. Wygląd. Zwracaj uwagę na wzrost, odcień skóry, kolor włosów i oczu, sylwetkę. To wszystko pomoże Ci dokładnie określić płeć, wiek, pochodzenie i kulturę danej osoby. Styl i image. Patrz na strój, fryzurę, makijaż, dodatki. Powiedzą Ci o rzeczach tymczasowych, takich jak wiek, moda, której hołduje dana osoba, status społeczny, wykonywany zawód i, za i zainteresowania. Postawa. Przyglądaj się, w jaki sposób ktoś stoi, jaką przyjmuje postawę, pod jakim kątem przechyla głowę, ciało i w którym kierunku zwraca ręce i nogi. Elementy te powiedzą Ci nie tylko o rzeczach stałych, takich jak wychowanie, ale także odkryją przemijające myśli i uczucia, szczególnie zainteresowanie, szacunek i aprobatę. Gesty i ruchy są szczególnie ważne w połączeniu ze słowami, jako emocjonalne znaki, niczym interpunkcja nadająca dodatkowo znaczenie słowem, nadająca dodatkowo znaczenia słowom pisanym. Zwracaj szczególną uwagę na ruchy torsu i kończyn, gesty dłoni i stóp, skinienia i potrząśnięcia głową. Wyraz twarzy. Permanentne bruzdy na twarzy powstające z czasem mówią nam o osobowości. Zmarszczki między brwiami oznaczają wytężony wysiłek. Ważne są także przelotne miny, pokazujące, co osoba myśli, czuje i jak się odnosi do otoczenia w danym momencie. Ruchy oczu są szczególnie ważne z punktu widzenia okazywania nastrojów i relacji międzyludzkich. Kochankowie spoglądają na siebie namiętnie, rywale wpatrują się w siebie, a kłamca często unika kontaktu wzrokowego. Głos. Głos przekazuje całe bogactwo informacji na temat podstawowych aspektów pochodzenia, kultury, klasy społecznej, wieku, płci. Różnice w głośności, temborze i rytmie pokazują też, jak się czujemy i czy dana rzecz jest dla nas ważna. Dotyk. Dotyk lub jego brak pokazuje, na ile ludzie są sobie bliscy i często wskazuje na silne emocje, funkcje somatyczne.
Takie jak sposób oddychania, rytm serca, ciśnienie krwi, zabarwienia skóry, intensywność pocenia się, temperatura ciała i płyny fizjologiczne wskazują, co czuje dana osoba. Natychmiast sygnalizują wrażenia fizyczne i reakcję emocjonalną. Kiedy już zaobserwujemy i zinterpretujemy czyjąś mowę ciała, możemy przejść do działania. Możemy posłużyć się tym językiem, aby sprawniej zdobyć to, czego pragniemy, osiągnąć sukces w tym, co robimy, stworzyć bliższe więzi z innymi, pomóc lub wesprzeć przyjaciół czy partnera, bądź też dodać pewności samemu sobie. Ten mężczyzna wpadł w pułapkę typową dla nowicjusza, zbyt daleko posunął mowę ciała, sygnalizując nawiązanie porozumienia. Jego uśmiech jest nazbyt serdeczny, jak na spotkanie z dopiero co poznanymi osobami, a pochylając się do przodu i wyciągając rękę, narusza przestrzeń klientów. Wydaje się nieświadomy faktu, że oni nachylają się do tyłu, blokując rękami i nogami, a wyraz ich twarzy wskazuje, że nie są otwarci na to, co mówi. Mniejsze podejście przynosi lepsze efekty. Stosowana wersja poprzednich sygnałów respektująca przestrzeń klientów i odzwierciedlająca związek mężczyzny z nimi sprawia, że wszyscy czują się bardziej swobodnie. Najważniejsze jest porozumienie obu stron.
Ładnie pan napisał ten trzeci rozdział, bardzo dobrze poprawiony. Dostosował się pan do moich poprawek.
Dziękuję bardzo.
Także zakończamy, pisze pan już zakończenie tej pracy.
Okej, super. Będzie na pewno na termin, wszystko będzie w terminie.
Dziękuję ślicznie. To wszystko z mojej strony.
Dziękuję, do zobaczenia.
Do widzenia.
W biznesie nie załatwiaj spraw przez łapówkę.
Za skończenie tego egzaminu pomyślnej szkoły.
Lecimy.
I tak jak się mówiliśmy, piątka.
Tak jak się umawialiśmy, tak? Też nie będę sprawdzała.
Wszystko jest to. I dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Trzeci rozdział. Poprawiony.
Pani, słuchaj pani, byłem troszeczkę chory, nie mogłem, zrobię to w innym terminie. Myślę, że to jakoś da się załatwić dyskretnie.
Tak każdy w tej sytuacji. Nie, tak pan ze mną nie będzie. Pro, proszę opuścić gabinet.
Ale żyło.
W stosunkach służbowych dotyk jest zakazany. Pamiętaj o zachowaniu dystansu z pracownikiem.
Mhm.
Pani Aniu, proszę kawkę i ze mną do mojego biura. Musimy porozmawiać.
Dobra, koniec. Tak, panie prezesie? O, przepraszam.
O Pani Aniu, dobrze, że Panią widzę. Czy mógłbym prosić do swojego gabinetu?
Oczywiście.
Jest sprawa.
Ale...
Stację przygotowali kamerzysta Tomasz,
To ja?
tekst Alicja, W scenkach wystąpili Ania, Sebastian i Krzysztof. Lektor, oczywiście ja, Krzysztof. Budynek udostępniła Szkoła Języków Obcych Eduko w Łomży.
Której dziękujemy za, darmo, za darmową wodę, za darmowe cukierki. Pozdrawiamy pana dyrektora Jacka Kowalskiego. Tak.
Nauczycie się mówić w języku angielskim.
Nie tylko jeszcze do tego we włoskim, irlandzkim, niemieckim, francuskim.
Najważniejsze francuskie.
Naj, najważniejsze, bo Oral B nigdy nie może być.
A aproba. To jedziesz jeszcze raz.
Ujęcie trzecie.
Postawa. Mówi, przyglądaj się dotyk. Dotyk lub jego brak pokazuje, na ile ludzie są sobie bliscy i często wskazuje na silne emocje.
Weź popraw, nie dodamy z wodę. Weź to może trochę.
Ko ujęcie piąte. Akcja.
Kiedy już zaobserwujemy i zinter... Kiedy już zaobserwujemy i zinterpretujemy czyjąś mowę ciała, możemy przejść do
Brawo, koniec czytania.
Już.
Dobra, prawidłowa.
Może być.
O, faktycznie.
Otwórz się.
Kierowniczko, słuchaj! I dotyki też sprawdzamy dalej? Nie musisz mieć po prostu pokazujemy, że ciebie lekceważymy, ciebie olewamy w tej rozmowie, więc czyli na pracowników nie będziemy.
Tak,
Kierowniku, premia, pensja!
Mam, mam nadzieję, że będziecie dobrze się uczyć pilnie.
Ale za ile?
Dziękujemy.
My chcemy wiedzieć za ile dokładnie. No to się pocałuj pan. Film nagrywamy dzięki uprzejmości Szkoły Eduko, której kierownikiem jest pani Anna Małgorzata Zielińska, która w tym momencie robi karierę pod biurkiem.
Mowa.
<laughs> Dziękujemy. Jezu, kopertę, daj jakąś kartkę.
Ania. Bardziej swobodnie. Jeszcze raz. Przestrzeń klientów i odzwierciedlająca, odzwierciedlająca. Delikatniejsze podejście przynosi lepsze efekty. Stosowana wersja poprzednich sygnałów, respektująca przestrzeń klientów i odzwierciedlająca związek akt i
Do zobaczenia. Pięknie! Teraz jedziemy dalej. Oddamy pieniądze.
To już nie potrzebne.
Ale no teraz drugiej to nie przyjmiesz przecież.
No.
Ona zmiętoliła tyle pieniędzy. No.
A teraz co? Ale to teraz co? Na mnie schłosta wstanie?
A teraz
Nie rzucaj się na mnie tylko.
Ale ty w prawidłowej stance też nie powinieneś mieć.
Do gabinetu, jest to sprawa.
Ale ja nie wchodzę.
Będziemy się dotykać. Pozdrowić pana Jacka Kowalskiego, dyrektora miejsca, w którym się znajdujemy. Zdrowie, Jacek.
Dobra, jazda. Prezentację przygotowali kamerzysta Tomasz. Tekst.
Mogę, mogę.
Powoli!
To jest Tomek! Jest, brawo!
Nie, jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Prezentację przygotowali Tomasz, kamerz... Boże.
Kamerzysta. To ty, ty coś tłumaczysz.
Teraz Sebo, tłumaczysz.
A.
Słuchaj pani, ja mówię spokojnie, ale o tej szkole nie wiem nic. Z chęcią bym się dowiedział, temu przyszedłem tutaj do pani, do tego miejsca, ale teraz jadę do domu.
Rozumiem.
Pa, pa! <laughs> Do widzenia, dobranoc! Mua!